Spędzam zbyt dużo czasu na przeglądaniu serwisów internetowych. Dzisiaj jest niedziela, trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Spędzam zbyt dużo czasu na przeglądaniu serwisów internetowych. W niniejszym wpisie podzielę się swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami na ten temat. Obecnie nie zajmuję się żadną płatną pracą ze względu na wyjątkowe okoliczności rodzinne, więc mam sporo wolnego czasu. Pomimo tego rzadko czytam czasopisma, gazety, książki lub inne materiały drukowane na papierze. Od dawna prawie każdego dnia spędzam ponad dziesięć godzin przed ekranami swoich urządzeń elektronicznych. Po założeniu kont w różnych serwisach internetowych kilka miesięcy lub lat temu zawsze byłem aktywnym użytkownikiem. Przez cały dzień przeglądam różne portale w kilku językach. Na przykład, zawsze przeglądam posty zdjęciowe i rolki na Instagramie, zazwyczaj oglądam przeróżne materiały po angielsku i polsku na Youtubie, zwykle czytam artykuły i odpowiedzi na pytania po chińsku na Zhihu, często czytam posty i komentarze po angielsku i polsku na Reddicie, czasami przeglądam tweety po japońsku na Twitterce, a okazjonalnie sprawdzam nudne treści na Facebooku. Oczywiście, że moje ulubione media społecznościowe to Instagram, na którym zaobserwowałem kilkaset polskojęzycznych kont, żeby zanurzyć się w polskojęzycznym środowisku. Chociaż te serwisy internetowe należą do przestrzeni wirtualnej, ciągle czerpię wiele przyjemności i wiedzy z korzystania z nich. Jednak zastanawiam się, wraz z rozwojem współczesnej technologii, czy odległość międzyludzka staje się coraz bliższa, czy dłuższa. W dzisiejszych czasach mógłbym z łatwością prowadzić rozmowy wideo z ładnymi dziewczynami z drugiej strony świata, ale w porównaniu do dzieciństwa z mniejszą częstotliwością komunikuję się twarzą w twarz z ludźmi. Niektórzy sugerowali mi, że powinienem wychodzić z domu, żeby nawiązać nową znajomość, ale nie mają pojęcia, że mieszkam w jednym z najbardziej zatłoczonych miejsc świata, a czuję się niekomfortowo wśród tłumów.